Patrz, jaki ma nóż! O kurde, ale kroi. Tylko się nie skalecz, proszę, bo nie chcę z twoim paznokciem jeść. Przed nami trzeci dzień naszego safari, polegający na tym, że dzisiaj odwożą nas już do miejscowości Mekele. Dzisiaj spaliśmy tak, zobacz sobie, na tych oto łóżkach i to było w miarę okej, gdyby nie to, że było to dokładnie w środku wioski, która wygląda tak jak na załączonym obrazku. I najciekawsze jest to, że toaleta to jest tutaj na świeżym powietrzu. Czyli idziesz sobie na przykład tutaj 20 metrów, albo tutaj 30 metrów, albo tam 50 metrów, albo tutaj 10 metrów. Goście, którzy pracują tutaj w tej restauracji, która jest za nami, wychodzą sobie 5 metrów i sikają. Dlatego jak jemy, no to czujemy zapach, delikatnie mówiąc, toalety. Nie ma tutaj żadnej prywatności. Musisz odejść kilkanaście, kilkadziesiąt metrów. Możesz pójść dalej, ale tam też są domostwa, więc wszędzie jest dookoła pełno ludzi. I to jest śmieszne dla nas. Ja do tego podchodzę pół żartem, pół serio, bo ja de facto przywykłem do nocowania w takich warunkach i nieraz w takich warunkach nocowałem. Wyobraź sobie, że przyjeżdża kobieta, albo że jesteś kobietą, przyjeżdżasz, no i nie jesteś w stanie się załatwić, bo jest zero prywatności, totalne zero. Nie ma nawet jakiejś wiaty, jakiegoś parawanu, czegokolwiek, co można by postawić, żeby cię zasłonić i żebyś mogła usiąść, kucnąć i <laughs> zrobić co trzeba. Przepraszam za dosłowność, ale tak to wygląda i takie są tutaj realia. Ja oczywiście nie narzekam, bo mi to nie przeszkadza jakoś tak strasznie. Powiedzmy te 2-3 dni mogę wytrzymać w takich warunkach. Tym bardziej, że zapłaciliśmy połowę ceny, więc jest gitara. Zapłaciliśmy nie za luksusy, tylko za zobaczenie tych wszystkich atrakcji, które Ci pokazywałem. Etiopia to jest taki bardzo ciekawy kierunek, który przyciąga bardzo ciekawych ludzi, bardzo specyficznych. Mianowicie podróżników, którzy podróżują niskobudżetowo, bo rzeczywiście Ethiopian Airlines otworzył połączenie Warszawa, Addis Abeba i tutaj za 1500 zł masz przelot w dwie strony i to jest bardzo tanio jak na taki egzotyczny kierunek. Więc całe mnóstwo podróżników niskobudżetowych ruszyło na ten kierunek. A druga rzecz to taka, że Etiopia to jest bardzo, bardzo wymagający kraj do podróżowania, więc po prostu turyści tutaj raczej nie przyjeżdżają, ale już jacyś tacy bardziej ekstremalni podróżnicy. I takich właśnie spotykamy i takich poznajemy tutaj. Więc wczoraj też poznaliśmy dwóch chłopaków z Warszawy, którzy również zwiedzili kawał świata. Piotrek, z którym tutaj się włóczę, też jest mega doświadczonym podróżnikiem, grubo ponad 100 krajów, chyba 107 czy 109, nie pamiętam. I też na własną rękę, autostopem, samodzielnie, bez jakiegoś towarzystwa, więc to są tego typu ludzie. I to jest akurat bardzo, bardzo fajne, bo w takim towarzystwie, jeżeli spotka się taką osobę na drugim końcu świata, to jest super. Bardzo bym chciał pojechać na południe i spotkać się z tymi plemionami pierwotnymi, Ale no tutaj odległości są kosmiczne. Tutaj 2 dni się jedzie z miasta, z którego dzisiaj nas wysadzą, do stolicy, a później jeszcze 2 dni na południe. No i tam jeszcze trochę czasu i trzeba wrócić, trzeba to ogarnąć. Czasami jest transport, czasami nie ma, więc też jeden dzień zapasu musiałbym zostawić. Tutaj latają przeogromne ilości much. To też dlatego, że się nie wykąpaliśmy, bo nie mieliśmy jak, ale ogólnie te muchy są po prostu tutaj natrętne. Więc jakoś logistycznie będę to ogarniał. Natomiast plan na dzisiaj jest taki, że walimy na północ i zobaczymy, co dalej. Chcemy ruszyć dalej na północ, a później z północy będziemy próbować przedostawać się na południe i oglądać te pierwotne plemiona, które powiedzmy są tutaj 4 takie główne. I mam nadzieję, że uda mi się to pokazać. A teraz śniadanko w tym oto wypasionym lokalu restauracyjnym. A tutaj są takie bardzo ciekawe formy skalne, zobacz. Ewidentnie było tutaj wypłukane, były otoczone jakimiś rozpuszczalnymi związkami, które zostały wypłukane przez wodę, a to, co było powiedzmy z kwarcu, nie wiem z czego, trudno powiedzieć, to zostało. Bardzo mi to przypomina te formy skalne, które były w Tanzanii. Pamiętasz? Odcinek, nie pamiętam już z jakiego miasta, ale też chodziliśmy właśnie wśród takich form skalnych. Tutaj stawiamy nasze auto w cieniu, no i idziemy się przejść. To miejsce, w którym teraz jesteśmy, to jest największe solne jezioro w Etiopii. Natomiast nie jest to zwykła sól, taka, którą znasz z kuchni, czyli chlorek sodu, a sole magnezowe. Dokładnie nie wiemy, co to są za sole magnezu, ale najprawdopodobniej chlorek magnezu albo siarczan magnezu, albo połączenie tych dwóch kombinacji. Jest to bardzo gorzkie, ma oczywiście właściwości przeczyszczające, więc nie pij tego, nie jedz tego, natomiast świetnie nadaje się do pływania, ponieważ chlorek i siarczan magnezu wspaniale wchłaniają się przez skórę i mają zbawienny wpływ na organizm. Większość ludzi, również ty i ja, mamy niedosyt magnezu w organizmie i świetną formą uzupełnienia jest właśnie pływanie albo branie kąpieli w solach magnezowych. Jeżeli chodzi o zażywanie magnezu doustnie, Siarczan magnezu, chlorek magnezu mają właściwości przeczyszczające i do tego się nadają, wchłaniają się bardzo źle przez przewód pokarmowy. O wiele lepiej wchłania się cytrynian magnezu albo jabłczan magnezu. Natomiast najlepszą formą oczywiście jest kąpiel, plus do tego jest najbardziej przyjemną. A to jezioro ma powierzchnię 1250 km2, więc możesz sobie wyobrazić, jak gigantyczny areał. I do tego głębokość pokrywy tych złoży soli to od 500 do 800 metrów w głąb. Więc jest to gigantyczny zasób, z którego oczywiście Etiopia korzysta. Wydobywają to na masową skalę, sprzedają w kraju i sprzedają oczywiście głównie na eksport. Jesteśmy w drodze do miejscowości Aksum, no i jedziemy tym naszym samochodzikiem. Jest wesoło, zobacz na tą drogę, jak kamienie spadają. Tutaj tego nie widać, ale wcześniej były takie zwalone głazy. No i tak wygląda cały ten krajobraz. Jest przepięknie, ale jest mgliście, to też jest ciekawe. Dla nas to akurat bardzo, bardzo dobrze, bo jest bardzo gorąco i jest upał, więc to słońce mogłoby nam nieźle przeszkadzać, a ta mgła nam de facto pomaga. Natomiast zobacz na te widoki, jest po prostu bajecznie. Byliśmy pod samą granicą z Erytreą, na samej północy kraju, północno-wschodnia część. Teraz jedziemy na zachód i będziemy się przesuwać w stronę miejsc, gdzie już jest niebezpiecznie, więc Aksum jest takim, powiedzmy, ostatnim miejscem, do którego należałoby dojechać, no bo dalej już lepiej się po prostu nie pchać.
Śpieszę z wyjaśnieniami, dlaczego lepiej się na zachód Etiopii teraz nie wybieraj. Pomimo że wojna domowa została czasowo zamrożona, konflikt nie został rozwiązany. A na północny zachód od stolicy, czyli obszarze niekontrolowanym przez rząd, działają uzbrojone grupy nazywane lokalną milicją. Te uzbrojone bojówki często atakują ludność cywilną oraz oddziały rządowe. W zasadzie trudno jest zrozumieć, kto te paramilitarne oddziały kontroluje oraz jakie są ich motywy działania. Lepiej jest więc teraz tereny północno-zachodniej Etiopii omijać.
No ale próbujemy przesuwać się przez ten kraj, poznajemy ten kraj, no i coraz bardziej adaptujemy się do tego, delikatnie mówiąc, trudnego <laughs> dla nas Europejczyków środowiska. Jak dla mnie na dzień dzisiejszy Etiopia to jest najtrudniejszy kraj, w której byłem. To podróżowanie jest jakieś takie tutaj dosyć ciężkie i być może to dlatego, że dopiero pierwsze dni. Będę się tego uczył, będę się adoptował i zobaczymy, jak będzie dalej. Natomiast jest bardzo dużo niedopowiedzeń, bardzo dużo niejasnych sytuacji, problemy komunikacyjne z językiem, nikt nic nie wie, nikt nic nie rozumie i to są takie ciężkie tematy, ale damy radę, brniemy dalej. Dla mnie to akurat nie jest jakaś nowość, natomiast tutaj jest dosyć duża kumulacja takich czynników, więc jest to wyzwanie, podróżowanie po Etiopii na własną rękę. Jesteśmy w miejscowości Abala w górach, no i ciśniemy w stronę Mekele. Ten ostatni odcinek zajął parę godzin. Kurde, jak to tutaj wszystko trwa.
Tak wygląda nasza fura, a tak wygląda miejscowość, więc kręcimy się tutaj. Generalnie oni nie lubią, jak się ich nagrywa. Tutaj będę miał nieraz taką akcję, że lekko nie będzie, no ale zobacz, jaki hałas, jakie zamieszanie, jaki zgiełk. No i będziemy próbować się przemieszczać generalnie po tym kraju. Samoloty podrożały w ciągu ostatniego dnia dwukrotnie, nie wiem, co się stało, ale łatwo tutaj nie będzie. No musimy się wydostać jakieś 1000 kilometrów na południe i totalnie nie wiemy, jak to zrobić. Cały czas wszystko na pełnym spontanie. No i zobaczymy, będę się informować. Natomiast generalnie jest fajnie, już coraz większy luz czuję i jakoś się nie przejmuję tym, że ludzie krzyczą, potrącają, machają rękami, jak nagrywam. Ogólnie jest wesoło. Adoptujemy się, adoptujemy się, z każdym dniem będzie weselej. Patrz, jaki ma nóż, ale kroi. Żołądki, czyli flaczki. Nie cierpię flaczków, to jest jedna z tych rzeczy, tylko się nie skalecz proszę, bo nie chcę z twoim paznokciem jeść. No ale będziemy żreć te flaczki, nie ma wyjścia. Tutaj niestety w Afryce jest tak, że musisz jeść to, co jest, a nie to, co lubisz, albo to, co chcesz. Warunki higieniczne też są jakie są. What's your name?
Gasho.
Gasho. Nice to meet you, Gasho. I'm Marcin.
Yeah.
Nice to meet you. Tu się gotuje piękna zupka albo coś. Flaczki. O, ale kipi. A. Okej, okej. Tam masz fasolkę. Uuu, takie mięso, zęby połamać. Ja tego nie chcę, bo będę musiał przełknąć. A wiesz, co jest grane? I tutaj jest pusty garneczek. O, o, to jest dobre. This is good. I like it.
ቀይ ወጥ።
A, kajot.
ቀይ ወጥ።
Kejoto. Kejoto, okej, super, kejoto. Dobra, fajnie jest wbić na kuchnię, tak jak ja to zrobiłem arogancko. Dlaczego? Dlatego, że wtedy zobaczysz, co jak wygląda, zobaczysz, co jak było przygotowywane i wtedy możesz zamówić. A tak to bym dostał flaki, których nie cierpię. A tak wezmę kajoto i będzie gitara. Zjedliśmy, było całkiem dobre, podobało mi się to. No i teraz walimy dalej, zobaczymy, co nas czeka. Dzień się robi powoli już krótszy i myślę, że do wieczora będzie ciężko, żeby dojechać do Aksum. Ciśniemy dalej, patrz, jak wyglądają ulice w dużym miasteczku w Etiopii. A tak wygląda generalnie rynek. Dzieciaki się cieszą. No i nagrywamy. Pochodzę tu trochę, pokręcę. Pan myje buty komuś. Natomiast zobacz, że główna ulica jest asfaltowa, a cała reszta to już jest klepisko. Czekamy na transport. Jest szansa, że w ciągu kilku godzin będziemy w Aksum. Na to mocno liczymy. Generalnie robię duże zamieszanie i ludzie się na mnie gapią i wytykają palcami. Część jest trochę agresywna i nie chcę, żeby nagrywać, więc mam to gdzieś, mam to w pompie, nagrywamy. I zobacz, tak wygląda typowe miasteczko, typowa uliczka. Musiał tutaj padać deszcz, bo jest mokro, Co chwilę na mnie gwiżdżą, co chwilę machają rękami, co chwilę wołają, ale już nauczyłem się powoli to ignorować i w ogóle się tym nie przejmować. Cała sztuka polega na tym, żeby robić swoje i mieć to po prostu gdzieś. To jest generalnie tak, zauważyłem, że w krajach islamskich oni nie lubią nagrywania. No i to jednak trzeba respektować. No ale z drugiej strony, jeżeli bym to robił, to bym nic nie nagrał. A jednak chcę ci pokazać miasteczko, tak jak ono wygląda. Idziemy dalej. Pokażę ci teraz z drugiej strony. To jest jeszcze tak, że tutaj bardzo mało ludzi mówi po angielsku. Nawet jeżeli zna ktoś jedno, dwa słowa, to powie coś tam typu cześć, jak leci. Takie tutaj są realia. Mamy porę suchą, a mimo wszystko jest tutaj w miarę mokro. To wyobraź sobie, co tutaj się dzieje w porze deszczowej. Jak te klepiska rozmoknie i jest wszędzie błoto. No ale jesteśmy wysoko w górach, bo jeżdżąc mijaliśmy góry wysokości powiedzmy 2-2,5 tysiąca metrów. Więc takie nasze Tatry. No i te góry wyglądają tak, jak mniej więcej tutaj na załączonym obrazku. Są to skały, no bo tutaj generalnie są tereny takie półpustynne. A przed nami droga do Aksum. No i ten Francuz jutro wylatuje z Aksum, też na ostatnią chwilę i rekomenduje nam, żebyśmy wydostali się na południe kraju samolotem, no ale koszt jest około 800 zł, to jest bez sensu w naszym wypadku. Wprawdzie zaoszczędziłbym wtedy 2 dni i mógłbym wtedy spokojnie pojechać, spotkać się z tymi plemionami, a mamy 4 plemiona aż w planach odwiedzić. Każde jest inne i każde charakteryzuje się specyficznymi rzeczami. Natomiast zobaczymy, jak wyjdzie z czasem, bo 2 tygodnie to jest za mało na Etiopię, to musisz od razu wiedzieć. Właściwie w 2 tygodnie to należałoby zdecydować, czy robi się południe, czy północ. My chcemy zrobić jedno i drugie, co oczywiście nie będzie łatwe. Generalnie Etiopia zadziwiła mnie tym, że tutaj zjechali się tacy ostrzy, ekstremalni podróżnicy. No nie widziałem czegoś takiego wcześniej, żeby w jednym kraju była taka zbitka i taki zlepek podróżników w jednym miejscu. Wszyscy backpackerzy, wszyscy niskobudżetowi, wszyscy odważni, nie boją się jeździć transportem lokalnym wśród tych wszystkich ludzi, nie boją się pójść na autostopa. Nieważne są warunki, w jakich się nocuje, nieważne jest, co się je, więc takich ludzi cenię, takich ludzi wspieram i jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, że akurat wybrałem Etiopię, bo to też pokazuje, że oni również wybrali Etiopię, więc jeżeli tacy goście, którzy grubo ponad 100 krajów przejechali autostopem, wybierają Etiopię i są tutaj razem ze mną, no to o czymś świadczy, że rzeczywiście jest to na dzień dzisiejszy miejsce ekstremalne i godne tego, żeby tutaj pojechać i się powłóczyć. Dla mnie Etiopia to jest najtrudniejszy kraj do podróżowania, jaki do tej pory odwiedziłem, a odwiedziłem trochę tych krajów.
Wow.
<laughs> O kurde, napierają na mnie. Dobra, wyrywam się stąd. <laughs> Zostałem bardzo dokładnie obmacany, ale nie mieli szans, bo te zamki to trzeba by przeciąć, żeby je spenetrować. <laughs> Patrz, jaki obsmarkaniec, zobacz, jaki zasmarkany. I co w oku sobie grzebiesz? Co ci się w oczko stało? O Jezu, nie wkładaj tam palca. No. Żegnamy się i śmigamy.